Znowu z dwie rundy będą.
Dobra, zaciskamy zwieracze.
No. I ich jest sześciu, nie?
Ej, tu będzie się fajnie grało teraz parę tych szpili może.
Snajpę i jasne.
Tak, bo klan, klan grają, dużo klanów.
No.
No.
Ej, ja proponuję... Aha, nie wiadomo gdzie będziemy.
Panowie, Osama, ale Osama i tak ich dojedzie.
Nie będzie wam przeszkadzać, że ten dźwięk będzie wasz nagrany, jak gadacie, nie?
Będzie.
Nie, bo ci pozwę najwyżej, no co?
No tak samo, no przynajmniej kasę wyszarpię.
No, co to?
<laughs> Jak dostanę, to ci...
Najmniej odszkodowanie, odszkodowanie pozwę cię do sądu.
Jak dostanę, to się podzielę. Jak dostanę, to się podzielę. <laughs>
Ej, panowie, lecimy teraz na B.
Ja tu najpierw z respa tego.
No jest człowieku.
Maryśka za dwie dychy, Maryśka za dwie dychy.
Gdzie?
Aha, bronimy.
Jak to, jak to upublicznisz, kurwa, ja tylko cię zajebie.
Search and destroy.
<laughs> Ale mam koksu na sprzedaż.
To nie, człowieku, to są moje autorskie teksty, kurwa, strzeżone prawem autorskim. <laughs>
Defend the objective.
Nie życzysz sobie, żeby ujrzały światła dziennego i je rozpowszechniać. Dobra, wszyscy, wszyscy na
Przebiegli wszyscy. Na B
Idą na B,
B.
pobiegli.
idą na B, chuj.
Idą na B, też widziałem.
To im plecy robi.
Dałem spadek.
No nie, no ale kurwa.
The bomb has been planted.
Jaki lamus mnie zabił. Dobra.
Tarczą? Frajer z tarczą jest.
Kurwa.
C cztery, kurwa. No musicie wbijać, panowie.
Kurde, no strzeliłem, ale...
It's all up to you now. The squad's counting on you.
Chuj.
Rozkminili mnie.
Nie, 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 nie. To jest przegrane.
O kurwa.
We lost that round, but we can still win this.
Ja cały czas czułem, że on tu jest. A on cały czas tu był.
No dobrze czułeś, no. Ale jakiś nawyk, bo nawet nie wie.
O kurwa, zabił. Cały czas tam napierdalałem po tej ścianie, ale nie mogłem go trafić.
Search and destroy. Defend the objective.
Kurwa, żeby teraz na Anię poszli jakoś chamsko.
No tam ktoś zostanie chyba, nie?
Na B pobiegli znowu.
Kurwa!
Kurwa, to jest
Ten tarcz.
Jebany,
przejebane, no.
Ja jestem ślepy, kurwa, znowu zginąłem, ej.
kurwa, C cztery! Dupę pierdolony mistrz, no.
Od góry jedynie co na bank, no na górce będziesz robił nam od respa, podejrzewam.
The bomb has been planted.
Jest na górce.
Kurwa, no.
Z lewej strony na górce będziesz go miał tutaj.
Ten wpadł, ty! Jakieś nykusy są, tam jeden wpadł z góry, nawet go nie zauważyli, kurwa.
<laughs> Widziałeś to?
Widziałem!
Zabiłeś?
Musisz bić, Robson.
Kurwa mać, ale gówno.
Andrew, nagrałeś to?
We lost that round, but we can still win this.
Chujowo.
Ale z tą miną fajne było.
A
Search and destroy.
No, rzucił minę, strzelił w minę.
nagrałeś to, Andrew?
Defend the objective.
Ja waszych nie mogę nagrywać Minecraftu, się nie da. Ja dopiero dednę. To mogę kogoś nagrywać.
Weź zgiń od razu.
Ta, i będę was nagrywał. No od razu na B ma.
Jeden na górze, dwóch idzie plantować już. Kurwa. Panowie, wy musicie się spinać, nie możecie tak kampić, kurwa.
The bomb has been planted.
Kurwiel z tarczą tam, uważajcie.
Ja cały czas na B.
Jak oni tam, kurwa, wbiją, to już jest chuj, to już jest po plackach.
Co mnie rozjebało, halo?
Tuba.
A.
Dobra, tam wchodzę.
Andrew. Dajesz, dajesz, kurwa, jeszcze siedemnaście sekund. Po nogach, po nogach się bije.
Znowu!
Kładziesz się i go po nogach walisz.
Wszystkich!
Bijać, bijać, kurwa.
Rozplantowywać.
Rozplant.
Osłaniać, osłaniać!
Rozplant.
Nie ma nikogo.
Bomb defused.
Nice.
Ale widziałeś tą akcję?
Dobrze.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Widziałem, że się kurwa jebnął, puściłeś guzik.
<laughs>
Halftime.
Rzuciłem znowu minę, strzeliłem, kogoś zabiło i dwóch dobiłem z góry wziąłem.
Search and destroy.
Na B, nie?
A hece jakbyśmy zrobili na A.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Nie, nie, kurwa. Ktoś opakę.
Dobra, chodźcie.
I takiego myka zrobić. Jest na górce jeden.
I got...
Na górze jest, na górze jest, na schodach, na schodach schodzi.
I got... I got bad feeling.
Pa, widziałeś to, Andrew? <laughs> Stąd zabiłem typa ze schodów, tam strzelałem.
The bomb has been planted.
Plantuję?
Z tarczą idzie, uwaga, nie, nie podchodź.
O kurwa.
Kurwa, C cztery!
Ale nas wyjebał. Dwóch. Dwóch nas wyjebał, ale akcja, ja pierdolę.
No. Myślałem, że ty... On zginął, nie?
Dwóch na dwóch.
Paka, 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 paka. A, dobra.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Dobrze.
Ja, ja czekam, aż, aż usłyszę pik, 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 kurwa.
Dwa, dwa.
A co to jest? Snajperka chyba, co to? Co on to ma?
Para snajperka.
O, ho, ho.
Ładnie wyjechał obydwu, kurwa.
Obydwóch wyjebał. <laughs> Gramy. <laughs>
Dwóch nobów, kurwa, się położyło.
Search and destroy.
To idziemy teraz na B, co?
No.
Tak.
Destroy the objective.
Dajcie mi pakę, bo ja szóstą klasę mam.
We got the bomb. Friendly SATCOM active.
Ja, ja wypierdalam. Idzie z tarczą.
The bomb has been planted.
No i standardowo ten z tarczą pieprzony. Nie, nie z tarczą. Ale C cztery. Już wie, że tu jest.
Wiem, wiem, wiem.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
W czas, kurwa, skoczyłem na tą skrzynkę, nie dojechał. Ale tam się nie kampimy, bo oni wiedzą o tej kampie.
A i tak w pierdziel zostałem. Nuby, bo nuby, ale...
No.
Search and destroy.
Tą tarczą jebany, nie?
Na A? Na A czy co?
Destroy the objective.
A!
Bomb acquired.
O. Nie, nie.
Plecy wam robi, plecy wam robi. Ładnie.
O, mam twoją akcję. O, super.
Ładnie. Triple.
Ładnie.
Pięknie.
Nygusy.
O, nagrałem. <laughs> Możesz się cieszyć. Dobrze, że na ciebie przyłączyłem.
Na mnie?
Nie, na tego. Na Dzwara.
Moja.
No ja, teraz ja, tutaj zobacz jaki knajs.
Na mnie?
Zobacz, zobacz.
Też ładnie.
Zobacz, jakie...
Nie zdążyłem już przełączyć.
Po pierwsze, po pierwsze, tarcze, tuby,
No teraz się nagrało. <laughs> O co wam chodzi?
Tam było lepsze, bo tam był
Dobra,
nubowskie klasy.
Mission
tri
czekaj.
accomplished. A good
Co dla
triple kill był.
day's work.
tych, co nie widzieli, to, to opiszę tą akcję, nie? Z noża zajebałem trzech i trzysta
<laughs>
Ale słuchaj, końcówka jest nagrana.
sześćdziesiąt zrobiłem w banie ze snajpy.
Końcówka jest nagrana.
Moja ta ostatnia akcja, kurwa, była fajna. Jeden z tuby walił, ktoś, kurwa, zawróciłem go, pojechałem, drugiego pojechałem i trzeciego, kurwa, na magu, na wymianie maga.
No, nagrane jest. Triple killa, że zasadził.
Ej, to czyli nagrałeś tą akcję, co tam trzech ściągłem na Warhawku?
Tremor.
Ty, daj most? Nie, <laughs> raczej chyba nie.
Dawajcie tremor.
<clears throat> Którą mapę?
Tremor, głosujcie na tremor.
No dobra.
Już chuj.
Poszło.
O, jest.
Wszystko na tremor, kurwa, bo na oktanie będzie chujnia.
Oj, jeszcze tremor.
No, Oktan będzie.
O nie, dobra, trudno.
No i chuj. Po prostu nie przepadam za tą mapą. Jeszcze, ale tam się nubowskie klasy nie, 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 nie.
Też se ponagrywam trochę.
Czym?
Ten action.
Mhm.
Action Man.
Jaką masz wersję action?
Nie wiem.
Ej, ten z tarczą...
Na torrentach, z torrentów zawsze najnowsze.
Ej, ten z tarczą ma C, C cztery?
Tak.
Dobra, to trzeba wziąć.
Kurwa, w ogóle jak zobaczyć, to wypierdalaj.
Trzeba wziąć odpornego. Na tego typu niespodzianki.
No nas wtedy dwóch pojechał i to nieźle.
Trzech chyba.
Ja dlatego biorę chyba M-Tara, bo to mam Sentexa i on kurwa.
Paczkę i nas dwóch popłynęło.
Search and destroy.
O, chyba wyjebie cały serwer.
Defend the objective.
No nie.
Tak. I tak pcham, a lagi mam w chuj.
Na B jeden.
Ach, kurwa, w hotelu. Nie zauważył.
W hotelu zdjęty snajper. Ale nikogo więcej A na A no nie widzę, nie?
Dostał?
Bomba jest na B.
Gdzie on się, kurwa, kamperzy? Ty...
Panowie, bomba jest na B.
Widzisz ją?
Aha.
Widzę.
Dobra, to pilnujemy.
Gdzieś kontakt był.
Na górze snajperski Robsor. Nie słyszałeś, co mówił?
Słyszę.
W klubie Go-Go. Na pierwszym piętrze tam.
Nie, tam go sprzątłem, to jest w hotelu. Jak przed chwilą mi tam mignął. W hotelu jest w tym okienku. Dobra, asystę mam, ktoś go zabił.
Już.
Tam dałem od już bije. Tam u góry jeszcze pewnie kogoś. Tam było ich dwóch.
Time's almost up.
Mam cię!
Nie.
Dobra.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
A trzech zajebałem.
Obczaj to.
Jeden i drugi zbudował z kasy.
<laughs>
Ale soczysta.
Tak.
Search and destroy.
Prosto w tętniczkę.
Defend the objective.
Wyszarpałeś.
SATCOM uplink enabled.
Tylko
A to mój daj. Na A znowu nikogo, nie?
No pusto. Kurwa, znowu z tego jebanego hotelu.
A jednak na A, kurwa.
Parteru. A tam muszę lukać bardziej.
Jeden na B.
Dłużej czekać.
Prawdopodobnie bomba jest na B.
Dostał.
Tam Robsor na parterze.
A mam plan, wezmę Tara i tam.
No kurwa, ile on tych hitmarkerów tam dostanie tej?
No ale to przez ściany, nie?
Nie! Widzę go tam, kurwa i...
Dobra, Andrew Luka. Tam koleś raszuje.
The bomb has been planted.
Dobra, idę na to B zobaczyć.
No, Andrew go nie zabił? I rozplantuj po prostu.
Dwóch zostało.
Kurwa, z tyłu był jeszcze jeden.
Niepotrzebnie, mogłeś rzucić już i po prostu rozplantować.
Ja tego nie widziałem, dziada. Mogłem się odwrócić, zobaczyć tą latarkę.
No ale kosiarz, ty nie, nie możesz tak, musisz biec tam. Bo to raczej tak już nie zdążysz.
Ale tamten zdąży, nie?
Ale go zabiję.
Nie ściągnął go. O.
Ktoś jeszcze jeden tam?
No.
We lost that round, but we can still win this.
Wygraj.
Trudno.
Oni nie mogą splantować, bo jest strasznie mało czasu, nie?
Mhm. No oni przeczekują, już wiadomo co oni robią, oni w tym hotelu się kitrają i przeczekowują, wiesz?
Search and destroy.
To się pierwszy wychyli.
No, dokładnie.
Defend the objective.
My bronimy, więc spokojnie, nie ma co tam...
Tamten musiał mi przejść bokiem gdzieś. Z góry chyba. Bo nie widziałem, a byłem. Idzie, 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 paczkę rzucił tam. Idzie. Uważaj, Demu, tam jest paczka leży gdzieś koło bomby. Bo rzucił tam, widziałem jak rzucił.
Paka jest na piętrze na hotelu.
Powiedz, powiedz Andrew, jak go tam zobaczy.
Dobra. Na razie czysto. Może na A poszli. Idź ktoś zobacz na A.
Nie, nie, paka jest na B na hotelu.
Nie, bo paka jest w hotelu.
Na piętrze.
Dobra. Rozwaliłeś pakę? Dajmos?
Nie no, paka...
No. Co?
Bomba tu jest cały czas.
Ale nie, czy rozwalił bombę?
Jeda tak, jeda tak.
Dobra. Jeden został.
Zobacz, czy nie ma go w pośrodku, na środku mapy w kontenerze tym.
Biegnę.
Nie ma, nie ma. Czysto, nie ma.
Dobra.
Kach! Daj proszę.
Excellent job, team.
A, już go miałem, cholera.
Get ready for the next round.
Wyczaił, wyczaił mnie.
Ale ktoś mi ściągnął go.
Ja go usłyszałem, chujka.
Byś mi go ściągnął.
Ta, to ściągane.
I wdupala.
No ładnie.
On już tam cztery pociski siała, Andrew. Byś mi
Halftime.
<laughs> Jak?
zdjął, byś mi go ściągnął. Byś mi go ściągnął, kolega.
Ja już tam nawalałem. Ja już tam nawalałem.
No.
Search and destroy.
Bo widziałem, że już coś tam zrobił.
Dobra. Stawcie mi pakę
Destroy the objective.
do raszowania.
We got the bomb.
Ja nie ma co planować. O, widzisz, będą wiedzieć. Trzeba było poczekać. Jeszcze poczekaj. Macie drugiego dymnego? O kurwa, granaty lecą.
Się nie wychylaj.
On jest.
Wchodzę do niego na górę.
Większość...
W hotelu, w hotelu po naszej stronie na górze.
O kurwa, już mnie zabił. Dwóch.
Zabił mnie, no.
Przelotny siedzi.
Kurwa, cały czas tam kampi frajer. No my to...
Gdzie on był?
Wszystkich pojechał.
Znowu gra mi się bugła.
Czy dawaj szybko możesz zdążysz wrócić?
No dobra, już po jabłkach nie chce mi się nawet.
Dobra, kosiarz, bierz pakę i idź na po, po cichu.
Time's almost up. We got the bomb.
Dobra, nie obracaj, ja tam patrzę, czy ktoś do tam nie idzie.
Kurwa mać!
O, ale cię już dojrzał.
We lost that round, but we can still win this.
On na górze chyba siedział.
No. Nie, nie, tutaj był w tym, tym, widzisz?
Nie, na dole?
Tu
Tak.
A tu w tym.
widać go.
Ten, co nas wyjebał.
Ale kur... No ale to czemu on przyszedł na A? Ej, ja z...
Search and destroy.
Trzech już było.
Było trzeba na to B podkładać, byłem blisko.
No.
Destroy the objective. We got the bomb. Friendly SATCOM active.
Nie rzucajcie dymnego, nie rzucajcie dymnego.
Tu pilnujcie, żeby górą nie weszli.
Kurwa,
Mówiłem,
Jest na górze, jest na
kampi tam znowu.
na górze znowu.
górze, jest na górze. Na górze w hotelu.
W tym samym miejscu, nawet nie zdążyłem się uchylić, kurwa.
Tam w tym kurwa hotelu na piętrze.
Idę po tą bombę znowu.
Dostał, ten go nie zabił, ale idiota. Bierzcie bombę, ja tu będę osłaniał.
On jest na piętrze, kurwa, na hotelu.
We got the bomb.
Wychylał się.
Już dostał, widzę jednego.
O, ale coś tam wychylał się, kurwa.
Jest, o, na dole drugi.
No e, kurwa mać, ale to zlamiłem.
Nie wiedziałeś, w którego strzelać, nie?
No, serio. Bo mi tamtego chciałem namierzać, mi drugi wybiegł.
No. Jeszcze jeden może tu być Andrew.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, nie przeładowuj. Przez tą szparę lub po lewo. No, no. Daj.
Andrew trzeba mówić.
Time's almost up.
No ten kurwa Don Shingo to kurwa. Dobra, bierz pakę i plant, to nie.
Bomb acquired.
Na B.
Wiem, ale tutaj obczaję sobie, czy tu nie, nie idzie. Coś tam słyszałem.
To jest twój.
To jest mój, dobra.
No jest ich czterech, to na pewno pilnują bomby. dwadzieścia sekund.
Kurwa, amunicji nie ma.
O lol.
Pizdu.
O,
Nie ma pytań.
dziesięć sekund.
No jeszcze wchodzą do... Już, dobra, po.
You're the only one left. Remember your training.
Nygus. Nygus! Dwóch
Jest,
We lost that round, but we
pojechał, kurwa, se pod
kurwa!
can still win this.
koniec. Dwóch nygusów.
Ale to zrobił. Ale szkoda. Czasu zabrakło.
No.
Ale zrobiłem, co? Zapisałem tą akcję.
Ale zobacz, jak oni wszyscy mają takie bronie.
Search and destroy.
No.
Dobra akcja, co?
No.
No jakbyś wygrał, to by,
Destroy the objective.
Dwóch z nożem.
to by była dobra.
Bomb acquired.
Dobra, nie śpieszymy się, panowie, nie śpieszymy się.
Od góry od razu pilnujcie, żeby nie weszli tam. Dobra, to ja tam... Dobra, to ja tu pójdę do góry. Jest na górze, jest na górze, zabił mnie. Jest na górze.
No, byś.
Podejrzewam, że bym powiedział, że na pakę.
Bomb acquired.
Ja pójdę na A, wiecie?
A, dobra, z dachu zdjęci są, pod, pla, plantujcie.
Jeden mój został.
Plantuj bezpiecznie.
To biegnę to B.
B masz w miarę bezpieczne. Z dachu zdjęci.
To zrobię tak, żeby, żeby, żebyś widział tą bombę, nie?
Time's almost up.
Kładę.
The bomb has been planted.
Ty tam obczaj cały czas, nie? Nice. Na kampera. To broń przemieniał? Tu jest, jest, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Cicho.
Excellent job, team. Get ready for the next round.
Jakbym go wtedy wystraszył, by zdążył uciec. A tak to wiesz. Poczekałem, aż się wychyli bardziej.
Znaczy no, bo ja z trzeciej osoby widziałem go tak, że już masz go na dłoni, nie?
No.
Overtime.
No, ja tylko broń ledwo. Jakbym go trafił, by zdążył, by zdążył się cofnąć, by musiał do niego wyskakiwać.
Trzy, trzy, nie?
Search and destroy.
I może by kurwa zdążył mnie jebnąć.
Oczywiście. Nie neguję tego, oczywiście masz rację.
Defend the objective.
Bardzo pięknie. Ja idę na A, tutaj troszeczkę posiedzę, żeby nie było. Wszyscy na A.
Chodźcie, szybko.
Dobra, chyba już na B, bo dwóch zabiłem.
Jest jeszcze jeden.
Nie ma.
Dobra, od pleców go zabiliście, pięknie.
Jeden koło B jest na pewno, ale może coś
Ale sfailowałem, kurwa!
Gdzie on był?
Ja go kurwa nie widziałem po prostu.
Gdzie on jest?
Już go zjechali. Na B jest.
Kurwa, jeden na B. Ja nie wiem, czy ma bombę.
Andrew, po cichaczu, po cichaczu. Tam jest gdzieś tam. No dobra.
Mm.
Dobrze.
Nice, wygrana, kurwa, znowu z, z nabami. A, z tłumika go dojechał.
Ale go trafił.
W serducho centralnie.
Ładnie snajperem go wyziudał.
Good job. Report to command for debrief.
Dobra, nagrałem.